Osoby z traumą złożoną mają bardzo wąskie okno tolerancji. To zakres stresu i bodźców, który jesteśmy w stanie znieść bez poczucia przytłoczenia. Ktoś z szerokim oknem tolerancji większość dnia czuje się spokojny, bezpieczny, nawet w obliczu codziennych wyzwań. Gdy pojawia się stres lub konflikt, na chwilę traci równowagę, ale potrafi do niej wrócić, gdy emocje opadną. Osoby z wąskim oknem tolerancji znacznie szybciej wchodzą w stan hiperaktywacji lub hipoaktywacji. Hiperaktywacja to reakcja walki lub ucieczki. Pojawia się niepokój, drażliwość, a czasem wybuchy złości. Z kolei hipoaktywacja to stan zamrożenia, odrętwienie, wycofanie, a nawet poczucie pustki emocjonalnej. Ludzie z traumą złożoną często przez cały dzień balansują między tymi skrajnymi stanami, co może przypominać wahania nastroju. Często też, by załagodzić stres lub lęk, szukają zewnętrznych ratunków, jak jedzenia, używek, social mediów, choć to tylko chwilowa ulga. Dlatego tak ważne jest poszerzanie swojego okna tolerancji. Dzięki świadomym praktykom możemy nauczyć się lepiej radzić sobie z lękiem i stresem, odzyskując równowagę na co dzień. Obserwuj mnie, bo dowiesz się tu więcej na temat stresu i stanów lękowych oraz tego, jak sobie radzić z nimi w prosty i szybki sposób.